Czego ty tu chcesz, palczurze jebane? Nie rozumiem twojego zdenerwowania, ziomaksie zero dziewięć. Jesteś ci psklat śmierdzi hecha. Po co do mnie przylazłeś? No bez przesady, nienawidzę tylko korga. Bez zastanowienia mówię, tak, no to zapierdalaj. Czego znowu chcesz? Tutaj przyszli jacyś osobnicy do pana administratora. Musimy zobaczyć, kto to jest. Spróbuję wszystko szybko powiedzieć, więc już już mówię. Naprawdę, to jest niemożliwe, to jest możliwe. Imię całej pozostałej władzy i wszystkich użytkowników ciap składu mianuje cię naszym.
Zawiść, zazdrość, zamiast starać się mieć więcej. Ta bogaty ten, kto bogatszy niż ty, zapomniałeś.
No dobra, dobra, wszyscy się wzięli do pracy, ale czy ty masz w ogóle jakiś plan? K, K, plan czego? Przecież ja nic nie wiem. Oczywiście, że plan zemsty, a po co? To ty się jeszcze pytasz po co? CiapSkład nas pokonał w pierwszej wojnie, ale nie poddamy się, będziemy walczyć do ostatniej kropli krwi, i te pedały z Wąchocka zginą marnie. Ale jak wy chcecie to zrobić? Przecież CiapSkład jest niepokonany, ja pierdolę. W dupie, że też wcześniej o tym sposobie nie pomyśleliśmy. Zrobimy wjazd na chatę tym bezdomnym i rozjebiemy to ciulstwo w kosmos. Ja mam to po prostu w dupie, ja uciekam stąd i nie wiem kiedy wrócę. Chyba cię pojebało. Ależ skąd? Zjadłem tylko za dużo przeterminowanych spłuczek od kibla kupionych w Tesco za pięćdziesiąt ruskich groszy. To wyjaśnia twoją zjebaną mordę, która wygląda gorzej niż reaktor atomowy w Czarnobylu po wybuchu. Zamknijcie swoje plecy, bo już mi się na was chce srać oczami. Lepiej coś sensownego wymyślcie, bo lekko mówiąc jesteśmy teraz w dupie. Ja mam tak zajebisty plan, że wam zaraz gały wyjdą dupami. No to Józek dajesz. Podobno Chuck Norris ma w swoim pokoju dwieście czterdzieści pięć tysięcy przedmiotów, którymi można zniszczyć CiapSkład. Może też go zniszczyć samym pokojem. Mordy to ja ci nie zazdroszczę. Zamknąć ryje, bo ja już wiem co zrobić. Jutro rano zaatakujemy bazę ciap składu nagle, bez żadnego ostrzeżenia. Oni zaskoczeni nie będą mogli połapać się w sytuacji i przegrają bitwę, wtedy dopełnimy zemsty. Zajebisty plan, ale trzeba by zwerbować kilku ludzi i ruszamy do natarcia. Dobra, no to jedziemy z tym koksem. Witajcie, Marcinie dziewięćdziesiąt dwa tysiące trzysta trzydzieści trzy to chuj, AntyCiapSkład sześćset, Marcin Get oraz no oby CiapSkład. Słuchajcie, zgromadziliśmy się tutaj, by omówić sprawę zemsty na Ciap Składzie. Każdy z nas został dotkliwie poszkodowany przez to zjebane forum, dlatego obmyśliłem atak na bazę Ciap Składu, z ukrycia, bez żadnego ostrzeżenia. Zaskoczeni użytkownicy nie będą mogli z nami wygrać, choć jest nas mniej, dlatego wy, nowi rekruci forum znanego jako AntyCiapSkład, ja, dowódca tej organizacji, Ziomax zero dziewięć, rozkazuję wam za godzinę natarcie na CiapSkład.
Ma być to niespodziewany atak, bo inaczej przegracie tą walkę. Oni są silni, ale my jesteśmy sprytniejsi od nich. Kto ma iść na walkę? Marcin dziewięćset dwadzieścia trzy tysiące trzysta trzydzieści trzy to chuj. AntyCiapSkład sześćset, Marcin Get i no oby skład. Ale czy to nie za mało? Pójdzie z wami jeszcze Paweł rządzi i powrót i ci skład śmierdzi heha. Ej kurwa, nie pozwalaj sobie na dużo ziomaksie zero dziewięć, bo cię urządzimy. Spoko. Jak zostaniecie sami na polu bitwy lub walka będzie szła źle, to uciekniecie stamtąd i powiecie mi, co się dzieje. Aha, a wy co się jeszcze tak gapicie? Lećcie już do bazy CiapSkładu, zróbcie burdel i wróćcie do mnie. Tak jest, dowódco.
The end of an era is here. It's time to attack! Into the motherland the German army marched. Comrades side by side to stop the Nazi charge. Panzers of Russian soil, a thunder in the east. One million men.
W mordę jeża, ale nudy. Nie mam nic ciekawego do roboty. Ja też nic nie mam. Mimo wszystko szkoda, że nie ma antyciap składów, wtedy byśmy mieli na kim się wyżyć. No racja. Do tego gdzieś poszła sobie reszta forum i zostali tylko Marcin dziewięćset dwadzieścia trzy tysiące trzysta trzydzieści trzy, Slonsbon, Gandalf, Wojtoj, ty, ja, Kork, Dżihad, Amen i Hasacz.
No ja jebie w pizdu jebana kurwa mać! Nie no kurwa.
Round one.